W bramce Leonid Odczenaszenko, dalej Danylo Demianenko, Franciszek Dziewicki, Piotr Piekarski, Emil Andruszkiewicz, Maciej Jaroszewski, Michał Kucharczyk, kapitan zespołu, Łukasz Mościcki, Andrzej Jampol, Maksymilian Wojciechowski i Adrian Olpiński. Szkoleniowcem drużyny z Nowego Dworu Mazowieckiego jest oczywiście Mykola Dremliuk. No to jeszcze zerknijmy, co na ten mecz przygotował trener gospodarzy, a więc Tomasz Grzywna. Przez moment widzieliśmy jeszcze rezerwowych, o nich wspomnę w trakcie trwania transmisji. Oto wyjściowa jedenastka, wyjściowy garnitur Ząbkowi Ząbki na ten mecz dziesiątej kolejki. Filip Adamczyk w bramce, dalej Mateusz Jasiński, Kuba Przywózki, Rafał Mazurczak, Oskar Wojtysiak, Mateusz Augustyniak. W roli kapitana zespołu Filip Głowala, Karol Pierzchalski, Piotr Sonnenberg, Bartosz Lelito i Paweł Czułowski. Czułowski. Wycofaniem do Mateusza Augustyniaka, Karol Pierzchalski chciał przedłużyć do Lelity, znakomicie przeczytał jego zamiary. Piotr Piekarski, Piekarski, ale jest tylko dwóch graczy Świtu w tej akcji. Michał Kucharczyk i Piotr Piekarski, dwóch najbardziej doświadczonych, ale wygrywa kolejne starcie Bartek Lelito, który jest w takich sytuacjach nieoceniony. Wojtysiak, Oskar Wojtysiak, Wojtysiak! Poprzeczka! Jeszcze zamyka tą akcję Czułowski. Odegranie do Wojtysiaka! Do dwóch razy sztuka. Najpierw obramowanie, ale później w sieci. Oskar Wojtysiak, no właśnie, Granitczaka taką cieszynkę zaprezentował. Na moment zamarł trener Tomasz Grzywna, ale potem szeroko się uśmiechnął. Oskar Wojtysiak, bramka numer sześć. Zdecydowanie więcej przebojowości, odwagi i też ryzyka potrzebujemy od skrzydłowych Świtu, bo można zrobić przewagę w bocznym sektorze, ale w ogóle nie podejmują prób pójścia w pojedynek jeden na jeden. Czy to Wojciechowski, czy to Olbiński. Jest gwizdek arbitra. Wracamy do sytuacji. Czerwona kartka dla Franciszka Dziewickiego. Coś się tutaj wydarzyło. Widzieliśmy tylko akcję Ząbkowi i za chwilę wielki tumult na stadionie, wielki wrzask. Franciszek Dziewicki z czerwoną kartką bezpośrednią. Faulowany, no na pewno Mateusz Augustyniak. Zobaczymy sobie tę sytuację w powtórce. No popatrzmy, co się tutaj wydarzyło, bo akcja arcyważna dla losów tego pojedynku. I tych teraźniejszych, i tych przyszłych. No to obserwujmy duet Dziewicki-Augustyniak. No tu jest faul.
I teraz nie widzimy, ale możemy podejrzewać to, że chyba zaatakował bez piłki Mateusza Augustyniaka Franciszek Dziewicki. Zawodników Świtu. Mnóstwo czasu na wymyślenie odpowiedniej koncepcji, odpowiedniego wariantu ma Piotr Sonnenberg. Zobaczmy, czy dobrze to wykalkulował. Sonnenberg! Sonnenberg! dwa do zera! Mówiłem, że ma mnóstwo czasu, żeby się zastanowić. Należycie go wykorzystał. Piotr Sonnenberg, piąta bramka w sezonie, druga w tym meczu dla Ząbkovii Ząbki. Idealnie, podziwiajmy. To jest jego klepka. Na Świt to się już nie zmieni, ewentualnie jeśli będziemy oglądali czerwoną kartkę dla Ząbkovii, ale nie wiemy, czy to się wydarzy. Teraz prezent dla Mateusza Augustyniaka, ale uratował to wślizgiem Piotr Piekarski. Szwed dzisiaj na ławce, jest też Kacper Biegaj, Kacper Derkacz, Stanisław Mitura, Maciek Kęcel, Stanisław Krajewski, Piotrek Augustyniak, Paweł Gierach i Stanisław Muniak. A teraz groźna sytuacja dla Świtu. Przestrzelił nad bramką Michał Kucharczyk. Rozkłada szeroko ręce Piotr Piekarski, pokazując, panowie, no kto chce otrzymać podanie, no to trzeba jakiś ruch wykonać. O, teraz będzie szansa. Jest okazja, Filip Adamczyk. Jeszcze nie koniec. Chodorski, Chodorski po ziemi, słupek od pleców Adamczyka, bramka dla Świtu. Jak kiedyś Krzynówek w Portugalii, od pleców Ricardo i do siatki, tak teraz Mikołaj Chodorski. A tym nieszczęśliwcem Filip Adamczyk, który wcześniej wyszedł bardzo dobrze, zatrzymał tę szansę, a tutaj popatrzmy, uderzenie po ziemi, słupek, plecy Adamczyka i do siatki. No wypisz, wymaluj, Krzynówek i Ricardo. Ma między innymi występy młodzieżowej reprezentacji Polski. Mitura! Pudło sezonu mamy już wybrane. Z trzech metrów Stanisław Mitura nie trafia do pustej bramki. Podłamana na pewno trochę Ząbkovia. Nie mógł się pomylić Głowacki, się nie pomylił. Mitura ruszył z własnej połowy Augustyniak. Mateusz Augustyniak, czy odegra do Wojtysiaka? Augustyniak, minięto Czynaszenko, Augustyniak, Oskar Wojtysiak, trzy jeden.
Mazurczak czysto! Augustyniak! Bramka numer dziewięć i to jaka! Koncert Ząbkowi Ząbki. Nawet już się nie cieszy przesadnie Mateusz Augustyniak. Ja bym skakał po takim trafieniu. Obserwujmy. Zauważył wysunięty od Czenaszenko. Siła razy kolano, tak parafrazując powiedzenie z siatkówki, bo tam jest siła razy ramię. Skutecznie Mateusz Augustyniak w starciu z zeszłego sezonu przeciwko M K S-owi Przasnysz właśnie na tym stadionie. Sonnenberg górą do Augustyniaka. Augustyniak po ziemi, Mitura! No jestem prorokiem, naprawdę idę dzisiaj postawić to do lotka. Powiedziałem, że kilka minut ma Augustyniak, żeby doścignąć Tyskę. Gol! Powiedziałem o tym, że kilka minut ma Mitura, żeby zdobyć tą bramkę debiutancką, żeby zmazać plamę za te pierwsze niepowodzenie. Jest uśmiech, jest oddech. Spadka kamień z serca Stanisław Mitura. On też już odhacza ważny checkpoint. Ma swoją debiutancką bramkę w barwach Ząbkowi Ząbki. A gdyby był skuteczniejszy, mógłby już, już mieć co najmniej dwie w tym meczu. Augustyniak, asysta numer osiem. Czeka na gwizdek Andrzej Jampol. Zapewne to będzie ostatnia akcja tego meczu. Dośrodkowanie. Lelito i kończy. Wskazuje na środek pan Norbert Chrząstek. ZąbkoviaZąbki rozbija pięć do jednego Świt Nowy Dwór Mazowiecki. Dublet Oskara Wojtysiaka. Trafienie Mateusza Augustyniaka z rzutu wolnego Sonnenberg. No i dzieła zniszczenia dopełnił Stanisław Mitura.